Cześć i czołem. Dzisiaj pogadanka o obrazie, który już tam czeka. Także za chwilę zmiana kadrów i zaczynamy. Jeżeli jesteś ciekawy, ciekawa, co mam do powiedzenia o tym obrazie, zapraszam na ciąg dalszy. To co? Zaczynamy? Obraz, który jest obok mnie, to pełen wyrazu współczesny portret, który z miejsca przyciąga uwagę i intryguje. Dominują w nim intensywne kontrasty kolorystyczne, ciepłe odcienie pomarańczu, czerwieni, które opływają postać, zestawione są z chłodnym błękitem tła. Kobieta uchwycona w tym minimalistycznym, a zarazem mocnym ujęciu emanuje pewnością siebie i tajemnicą. Postać przedstawiona na obrazie nosi duże, ciemne okulary przeciwsłoneczne, co dodaje jej pewnego dystansu, a jednocześnie pozwala widzowi na własną interpretację. Kim jest, co kryje się za tym spojrzeniem? Strój zdominowany przez nasycone odcienie pomarańczu, czerwieni tworzy mocny kontrast z jej bladą skórą, co sprawia, że postać wydaje się niemal eteryczna, jakby unosiła się na tle delikatnego, chłodnego błękitu. Całość obrazu jest niezwykle stylowa, nowoczesna i pełna miejskiego szyku. Sposób, w jaki została namalowana, sugeruje inspirację modą, współczesnym stylem życia, a być może również kulturą uliczną. Jej rozpuszczone włosy, skryte pod beretem, nakryciem głowy oraz asymetrycznie odsłonięta linia ramienia podkreślają pewien kontrast pomiędzy swobodą a kontrolą, luzem a precyzją. To obraz, który doskonale uchwycił esencję nowoczesnej kobiety, niezależnej, pełnej charakteru, pewnej siebie, a jednocześnie tajemniczej i enigmatycznej. Zapytać się możecie, gdzie taki obraz znajdzie swoje idealne miejsce. To dzieło świetnie sprawdzi się we wnętrzach, które cenią sobie odważny design i mocne, wyraziste akcenty. Minimalistyczne przestrzenie w stylu skandynawskim z jego neutralnymi barwami i prostymi liniami będzie doskonałym tłem, pozwalając obrazowi wybić się na pierwszy plan. Z drugiej strony eklektyczne wnętrza, które kochają różnorodność form, faktur, również znajdą w tym obrazie perfekcyjny dodatek. Jego stylowy, nowoczesny charakter podkreśli indywidualizm aranżacji. Dlaczego warto mieć ten obraz u siebie?
Ten obraz to nie tylko artystyczna ozdoba, ale także manifest stylu. Wprowadza do przestrzeni nieoczywistość, zmusza do refleksji nad tym, kim jest kobieta z obrazu, co skrywa, a jednocześnie przyciąga wzrok swoją kompozycją barw. To idealny wybór dla osób, które cenią sobie sztukę niebanalną i pragną, aby ich wnętrza oddawały ich własny, unikalny charakter. Obecność tego obrazu w przestrzeni to wyraz odwagi i świadomości artystycznej. To element, który dodaje każdemu wnętrzu szczypty tajemnicy i niepowtarzalnego stylu. Wprowadza do przestrzeni świeżość, elegancję, stając się nie tylko dekoracją, ale również osobistym manifestem, który mówi: znam swoją wartość, znam swoje miejsce. A Ty? Co sądzisz o tym obrazie? Jak na niego patrzysz, to jakie emocje w Tobie się rodzą? Bardzo byłoby mi fajnie i miło, <laughs> gdybyś zechciał, zechciała się podzielić tym w komentarzu. A jeżeli chcesz więcej takiego typu filmików, zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału i do następnego. Pa!